Dzisiejsza wycieczka to Borowy Tygiel Kultur. Zaczynamy z parkingu na Górce w Dąbrowie. Przechodzimy do parku na rycerski zamek w Dąbrowie z charakterystycznymi kręconymi kominami. Można go obejrzeć z każdej strony, ale wnętrze dostępne jest tylko podczas specjalnych wydarzeń. Polajkujcie Stowarzyszenie Dąbrowskie Skarby na Facebooku, żeby mieć rękę na pulsie. W parku pospacerujecie między przyrodniczymi okazami połączonymi ścieżką edukacyjną wyznaczoną przez Uniwersytet Opolski. Zostawiamy klimaty zamkowe i ruszamy do tych bardziej dworskich, do Chróściny. Tu obowiązkowo fotki na pomostach i schodach, a w upały pluskanie nóg w specjalnej niecce. Przyjrzyjcie się też uważnie brzegom stawów. Może znajdziecie muszlę największej polskiej małży, Szczeżui Wielkiej. Z dworku ruszamy do folwarku, tego śląskiego. Poczujecie się tu jak na Podhalu. Owce i psy pasterskie to nietuzinkowy widok w tej części regionu. Łyk wody i ruszamy do polskiej Nowej Wsi, gdzie docieramy na historyczne lotnisko, dziś należące do Opolskiego Aeroklubu. Nie lada gratka dla miłośników samolotów, których kilka zawsze stoi poza hangarami. Opuszczamy polską Nową Wieś, jadąc w kierunku Wawelna, do pizzerii Bowolno, serwującej popularne włoskie placki w sezonowych odsłonach. Po pysznym przystanku pora wsiadać, jak to mówią tutejsi, na koło i wracać do Dąbrowy. A na koniec jeszcze pamiątkowe foto z rzeźbą rycerza broniącego granic gminy. Bierz rower i ruszaj z nami ciekawymi borowymi trasami.